Witajcie kochani, Wasz Soul Voice. Witam serdecznie w drugiej części horoskopu dietetycznego dla koziorożców. Chciałam Wam teraz powiedzieć kilka słów na temat diety dla koziorożca. Ze względu na specyficzne choroby, schorzenia i narażone na nie partie ciała oraz narządy koziorożców, nasze koziorożce powinny odpowiednio komponować swoją dietę. Oprócz niezbędnych do życia człowieka składników pokarmowych, należy zwrócić szczególną uwagę na te elementy, które mogłyby zapobiec wielu typowym dla koziorożca dolegliwościom, o których wspomniałam już wcześniej. W codziennym jadłospisie nie może zabraknąć następujących składników odżywczych, które są bardzo ważne dla tego znaku zodiaku, także kochany koziorożcu, bardzo ważne dla Ciebie jest żelazo, cynk, selen, wapń, witamina A z grupy witamin B oraz witamina C i witamina E, jak i również minerały. Minerały, czyli żelazo, jest to składnik hemoglobiny, mioglobiny i wielu enzymów, jest niezbędny do transportu i magazynowania tlenu. Ma wpływ na wzrost organizmu, poprawia kondycję fizyczną, a także zwiększa odporność na infekcje. Zapobiega zmęczeniu i niedokrwistości, zwłaszcza przy obfitych miesiączkach, pobudza szpik do wytwarzania hemoglobiny. Także jest to bardzo ważny minerał. Niedobór, kochani, powoduje bladość skóry, osłabienie włosów oraz pękanie warg i języka. Produkty o dużej zawartości żelaza to przede wszystkim wątroba, rośliny strączkowe, szczypiorek, pietruszka, oczywiście korzeń pietruszki. Zalecane spożycie dzienne żelaza to jest od 15 do 19 mg na dzień dla osoby dorosłej. Cynk, moi drodzy, również dla Was bardzo ważny, wchodzi w skład ponad 200 enzymów w organizmie człowieka. Jest niezbędny do prawidłowej przemiany białek, węglowodanów oraz kwasów nukleinowych. Cynk bowiem bierze udział w odczuwaniu smaków i zapachów. Zapewnia również prawidłową czynność prostaty i narządów rozrodczych. Przyspiesza gojenie się ran, a także korzystny wpływ ma na sprawność umysłową. Cynk generalnie wspomaga leczenie takich chorób jak zapalenie stawów, choroby prostaty oraz choroby weneryczne. Produkty bogate w cynk to przede wszystkim mięso, sery podpoduszkowe, fasola, groch, kasza gryczana, orzechy oraz przetwory zbożowe. Zalecane dzienne spożycie dla osoby dorosłej to 13 do 16 mg.
Kolejnym bardzo ważnym elementem jest selen. Działa on w połączeniu z witaminą E i wraz z nią zapobiega i opóźnia starzenie się komórek. Bierze udział, kochani, w eliminacji wolnych rodników, czyli substancji powodujących powstawanie nowotworów oraz metali ciężkich. Wzmocnienie odporności organizmu zapobiega również stłuszczeniu wątroby, powstawaniu stanów zapalnych stawów, jak i udarów mózgu. Pierwiastek ten wpływa bardzo dobrze na skórę, czyniąc ją sprężystą i elastyczną. Stosowany zewnętrznie działa przeciwbakteryjnie i przeciwgrzybiczo, a także zmniejsza łupież. Źródłem selenu są takie produkty jak drób, ryby, żółtko jaj, mleko, kiełki pszenicy, cebula chociażby, otręby. Nie ustalono generalnie zalecanego dziennego spożycia do tej pory tego pierwiastka, ale proponuje się od 0,005 do 0,07 mg na dobę. Kochani, następny będzie wapń. Wapń bowiem jest również bardzo ważny. Wapń natomiast, kochane koziorożce, stanowi wasz podstawowy składnik kości i zębów. Jest on niezbędny do prawidłowego funkcjonowania waszego układu nerwowego i mięśniowego. Poprawia pracę serca oraz przebieg procesów krzepnięcia krwi. Ma działanie przeciwalergiczne i przeciwzapalne. Zmniejsza przepuszczalność błon komórkowych oraz naczyń. Wapń, kochani, łagodzi dolegliwości menstruacyjne, takie jak bolące i obfite miesiączki. Produkty bogate w wapń to sery podpuszkowe, mleko, napoje mleczne, sery twarogowe, jarmuż bardzo dobry, fasola. Zalecenia dzienne, moi drodzy, tego pierwiastka to spożycie około 900 mg. Jeśli chodzi o witaminy, które są najważniejsze dla waszego znaku zodiaku, kochane koziorożce, to przede wszystkim witamina A. Witamina A dla Was to powinna być podstawa. Witamina A generalnie rozpuszczalna jest w tłuszczach, niezbędna w procesach syntezy białek, tłuszczów i hormonów tarczycy, a także wzrostu i prawidłowego funkcjonowania narządu wzroku. Witamina ta zwiększa odporność organizmu na infekcje. Jest potrzebna do sprawnego działania narządów wewnętrznych również. Zapobiega też powstawanie niektórych nowotworów. Ma istotny wpływ na stan skóry i paznokci. Wspomaga leczenie chorób prostaty, wenerycznych, zapalenia stawów oraz dolegliwości menstruacyjnych. Produkty obfite w witaminę A to tłuszcze rybne i oleje, na przykład również masło, wątroba wołowa, marchewki oraz śledzie i makrele. Zalecane dzienne spożycie witaminy A wynosi od 0,4 do 1,2 mg.
Także moje kochane koziorożce, nie możecie zapominać o witaminie A. Bardzo dobre są soki świeże, pite z tak zwanych świeżych marcheweczek. Witamina z grupy B, witamina B1. Również macie jej mało. Jest składnikiem enzymów, bierze udział w procesach oddychania komórkowego i przemiany węglowodanów. Korzystnie wpływa na stany nerwowe, jak i również na system mięśniowy, na sprawność umysłową i czynność serca oraz system nerwowy. Niedobory z kolei prowadzą do zaburzeń funkcjonowania układu nerwowego, obniżenia wydzielania soku żołądkowego i zaburzeń trawienia. Witamina nie jest gromadzona w organizmie, dlatego należy stale uzupełniać jej zapasy. W największych ilościach występuje w następujących produktach, jak soja, drożdże, mięso wieprzowe, kasza gryczana czy też kalafior oraz brokuły na przykład. Zalecane dzienne spożycie witaminy B1 wynosi od 1,7 do 22 mg. Druga ważna witamina dla Was, kochane koziorożce, to jest witamina B2 z grupy B. Witamina B2 bierze udział w procesach utleniania i redukcji, wchodzi w skład enzymów oddechowych. Razem, kochani, z witaminą A ma istotny wpływ na stan błon śluzowych dróg oddechowych i przewodu pokarmowego. Jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania układu nerwowego. Uważa się, że witamina ta pobudza porost włosów. Niedobór z kolei powoduje hamowanie wzrostu, pogarszenie wzroku, zawroty głowy oraz bezsenność. Najwięcej witaminy B2 znajduje się w produktach takich jak drożdże, mleko w proszku, makrela, ser biały, jajo, cielęcina, nasiona strączkowate suche, mleko, ryby. Zalecane dzienne spożycie tej witaminy wynosi od 0,8 do 2,5 mg. Kolejną ważną dla Was jest witamina B6. Witamina B6 jest niezbędna do prawidłowej przemiany białek, tłuszczów, węglowodanów w organizmie. Bierze ona udział w wytwarzaniu przeciwciał krwinek czerwonych, łagodzi stresy oraz objawy napięcia przedmiesiączkowego. Jest niezbędna do prawidłowego funkcjonowania Waszego układu nerwowego. Niedobory natomiast mogą powodować zapalenia skóry i stany zapalne w okolicach warg i na języku.
Produkty bogate w witaminę B6 to przede wszystkim drożdże, wołowina, nasiona strączkowe, marchew, ziemniaki oraz banany. Zalecane spożycie tej witaminy to jest około 2 do 3 mg dziennie. Witamina B11, również ważna, zwana inaczej kwasem foliowym, ma działanie krwiotwórcze. Jest niezbędnym składnikiem do syntezy kwasów DNA i RNA, które z kolei są konieczne do prawidłowego wzrastania i podziału wszystkich komórek w organizmu. Bierze także udział w przemianach aminokwasów. Wpływ na prawidłowe funkcjonowanie układu nerwowego ma również przewodu pokarmowego i narządów płciowych. Działa bardzo korzystnie na stan skóry, włosów i paznokci. Większe zapotrzebowanie na tę witaminę mają również ludzie, którzy nadużywają picia alkoholu, palą dużo papierosów, czyli tytoniu, i u kobiet stosujących doustne środki antykoncepcyjne. Witamina ta bowiem również odgrywa bardzo dużą rolę przy zwalczaniu załamań nerwowych. Także bardzo należy o tym pamiętać. Źródłem tej witaminy jest wątroba, nerki, ostrygi, żółtka jaj, ser żółty. Zalecenia dzienne spożycia tej witaminy to 2 do 5 mikrogramów. Kochani, kochane koziorożce, witamina C, czyli tak zwana podstawa, o której się zapomina, ponieważ jest wszystkim znana i niby jasne jest, że występuje w wielu produktach. Ale czy pamiętamy o niej? A jej niedobory prowadzą do wielu, wielu problemów. Jest to związek o właściwościach silnie redukujących, dzięki czemu przeciwdziała procesom zainicjowanym przez wolne rodniki, między innymi nowotworowym, czyli witaminka C pomaga wyleczyć i zapobiega, wzmacnia odporność organizmu na infekcje, zapobiega przeziębieniom, a także tworzeniu się skrzepów żyłnych. Wchodzi w skład wielu enzymów, ma właściwości przyspieszenia gojenia ran, dziąseł i zębów, ma wpływ na tworzenie się kolagenu. Niedobór tej witaminy powoduje nasilające się krwawienia z dziąseł, nosa, skóry, obniżenie odporności organizmu i ogólne zmęczenie. Bogate źródła witaminy C to przede wszystkim owoce dzikiej róży, czarnej porzeczki, papryka, pietruszka nać, brokuły, truskawki, kochani, grejpfruty, cytryny i pomarańcze.
Należy pamiętać o tym, że witamina C jest bardzo wrażliwa na wysoką temperaturę, która powoduje jej rozpad. Dlatego zaleca się spożywanie surowych warzyw i owoców lub lekko blanszowanych, czyli wrzucanych bezpośrednio, wiecie, do wrzątku i gotowanych parę minut. Witamina C nie jest kumulowana w organizmie, dlatego należy codziennie uzupełniać jej zapas. Zalecane dzienne spożycie wynosi od 50 do 100 mg. Kolejna ważna witamina, której macie trochę mało, to witamina E. Wykazuje ona działania przeciwmiażdżycowe i jest odpowiedzialna za prawidłowe funkcjonowanie waszego układu rozrodczego. Zapobiega też procesom starzenia i łysienia. Jej niedobór powoduje zaburzenia w wydzielaniu hormonów, jajników, a także bezpłodność. Do produktów bogatych w witaminę E należy halibut, wołowina, wieprzowina, kiełki pszenicy, płatki owsiane, kasza jęczmienna oraz olej słonecznikowy. Dzienne zapotrzebowanie wynosi od 5 do 10 mg. Kochane koziorożce, komponując Waszą dietę, koziorożec powinien włączyć do swojego jadłospisu następujące produkty, bez których nie wolno Wam się obejść. Są to mianowicie brokuły, szpinak, brukselka, kabaczka, pomidor, rzodkiewka, szparagi, rzepa, karczochy, por, ogórki, brzoskwinie, ciecierzyce, gruszki, ziarna słonecznika, orzechy włoskie i pokrzywa. Działają one bowiem bardzo korzystnie na wrażliwe u koziorożców narządy, takie jak wątroba czy nerki i kości, a także mają właściwości odtruwające, przeczyszczające, łagodzące objawy różnych schorzeń i wzmacniające organizm. Także moje kochane koziorożce, teraz jak już wiecie, jakie witaminy i minerały są Wam potrzebne, to do dzieła! Polecam również picie naturalnych soków każdego dnia i przesyłam dużo pozytywnej energii. Pozdrawiam cieplutko i do usłyszenia. Pa, pa! Cześć!